Podjechałam na parking, tak stanęłam, jak zawsze zresztą, nie?
Tak.
I podbiegło dwóch w kominiarkach i kazali mi oddać kartę od samochodu. No i mnie uderzyli, nie raz, drugi, tam już nie pamiętam ile razy. Chcieli mnie wyciągnąć, ale mnie nie wyciągnęli z tego samochodu. I jakoś tak, że oparłam rękę na kierownicę, zaczęłam trąbić, no i sąsiadka była akurat w domu, zobaczyła, co się dzieje i zaczęła krzyczeć, że zadzwoni na policję.
Tak.
I oni uciekli.
Do Rutkowskiego zgłaszają się Dagmara i Klaudiusz, małżeństwo z Płocka. Dwa lata temu Dagmara została napadnięta przed własnym domem, ale obroniła się, a dzięki jej zeznaniom złapano jednego ze sprawców.
No i później właśnie była sprawa w sądzie. I powiedziałam do niego wręcz, do tego, mówię, bo on tak był ode mnie, no jak ta torebka, że mówię, to przecież mnie ty pobiłeś.
Mhm.
To, to dopiero wtedy się przyznał, dostał trzy i pół roku i w tej chwili siedzi.
Aha. A i bardzo dobrze.
Oni chcą, żeby im zapłacić pięć tysięcy euro za wypuszczenie na wolność tam adwokatowi.
Tego chłopaka, co siedzi.
Do Dagmary odzywają się Sławek i Roman, dawni znajomi jej męża. Twierdzą, że niejaki Zyga, boss świata przestępczego, żąda pieniędzy na wyciągnięcie z więzienia swojego kumpla, tego, który napadł na Dagmarę. Zyga chce, aby w przekazaniu okupu pośredniczyli właśnie Sławek i Roman, jego wspólnicy. Za chwilę ma dojść do pierwszego spotkania z nimi. Ludzie Rutkowskiego założyli podsłuch na męża Dagmary.
Dobra, idzie, widzę, bo tam jakiś łysy chuj jest, przy ciuchach stoi, wiesz? Idzie dwóch, wi, wi, wita się z nimi. No. Jeden w czapece, drugi bez, obydwaj w skórakach czarnych, nie?
Odcinacie ich.
No, jest idealnie. Poczekaj, no bo idzie z jednym, wiesz? Ja się odwrócę, żeby nie widział. Przyszli, poczekaj, będą wsiadać do bryki.
Ty, su słuchaj, no jak to kurwa z nimi załatwić? Bo oni już dzisiaj...
A co on, co on mówi?
Ty, słuchaj, oni go chcą wywlec z puchy, że im na warunkowe potrzeba i na adwokata, nie?
Mhm.
Och, nie chcesz, ja przedzwonię, będziesz z nimi rozmawiał.
No dobra.
Ty, Zygmunt. Ty, słuchaj, porozmawiaj. Normalnie, kurwa. Masz.
No witam, dzień dobry. No o co chodzi dokładnie, kurczę? No ale to kurczę, to ja go zamknąłem?
Dogadajcie się,
No ale kurczę, przecież to, to on napadł, przecież ja, ja tego nie zrobiłem specjalnie, no kurczę, no co wy chcecie? No.
Halo. Weź ty, kurwa, nie świruj, Poczek poczekaj, Zygmunt. Ty, no kurwa, do mnie pretensje, Zyga, no do ch... No jak go trzymaj, no co, jak, co go trzymaj, no? No co ty jesteś ziemnie? Co ty mnie wpierdalasz, człowieku, no? Mówi, weź od tego kurwy pieniądze, trzymaj go, mówi, bo jak go puścisz, to będę miał do ciebie pretensje. Ja już jadę do niego, ja z nim będę sam osobiście rozmawiał.
A jak dostanę te pieniądze, to odczepi się on.
Nie, no mówi, że, że masz, że masz...
Czy, czy, czy to...
To za pół roku znowu przyjdzie.
Nie.
Ale jest ta gwarancja, że... że...
Ty, słuchaj, on, mu, on mówił tak, wczoraj tak. Jak wyrwie go z puchy, pomoże wyrwać, nie? Ma spokój. Ma odpuszczone, mówi, ja ci gwarantuję. To on jest taki zasadowiec, rozumiesz? U niego słowo to jest słowo, nie?
Ja z nim siedziałem na Mokotowie, człowiek. Wzięli, porwali dzieciaka małego, kurwa, czternaście lat i tutaj, kurwa, druty.
Cicho, cicho, no to kurwa, no.
Ja mu do kości podeszłem, no człowieku. Ja siedziałem wtedy w osiemdziesiątym ósmym jak on się, to siedział za dwa usiłowania zabójstwa i pierdolnął, słuchaj, babę pierdolnął artykuł, taki na wierzchu.
Ja siedziałem z nimi w Koronowie i w Potulicach siedziałem i kurwa na Białołęce. Ja siedziałem, to psychopata cały czas.
Słyszałem, jak pękła i czaszka, ty artykuł czytałem o nim, patrzę, Ziga, ty.
Psychol, kurwa, no.
Tego, co zabili, kurwa, w Zakopanem, kurwa, to jego kolega. Tego jak on, ten dziad, czy Pershinga?
Pershinga.
To jego kolega, najbliższy, ty prawa ręka jego.
Nie, no to, to on latał dla Pershinga ten.
Widziałeś?
Ma takich byczych karków, takich kurwa z osiemdziesięciu pod telefonem. Godzinę i są. A wiedzą, wiedzą tam, że jakąś firmę masz, że gdzieś dom jakiś pobudowany, gdzieś...
Weź zadzwoń do niego jeszcze raz.
Co mu powiedzieć?
Że na czternastą pieniądze będą, tylko niech powie gdzie.
Kurwa mać. Ty, Zyga, ty się wstrzymaj z tym, nie? Bo na czternastą powiedział, że siano będzie, tylko powiedz gdzie, komu.
Lukas do Fakira zgłoś. Słuchaj, grzejcie pilnie do Płocka, bo się zrobił kocioł.
Po spotkaniu Rutkowski otrzymuje szczegółową relację od swoich ludzi. Postanawia zagrać wa-bank i zirytować bandytów. Mimo iż do przekazania haraczu ma dojść już za dwie godziny, każe małżeństwu po prostu wyłączyć telefony. Liczy, że wyprowadzi to gangsterów z równowagi i popełnią jakiś błąd.
Zyga sam nie chce podjąć kasy. I Sławek ma być pośrednikiem. Tak? I Sławek ma odebrać kasę i te pieniądze ma dostarczyć dla Zygi. Ja, no, wie pan, rzadko kiedy się mylę, ale według mojej oceny tutaj w tym przypadku yy, Sławek jest w układzie i nie ma siły, żeby nie był. W związku z tym dzwonimy do Sławka i mówimy, słuchaj, jak będzie dla ciebie wygodniej. I tak jedziemy. I nie patyczkujemy się w ogóle.
Tak.
Sławek?
Tak. Ty słuchaj, to jest niepoważnie, kurwa mać. Posłuchaj, ja tu jestem kurwa Romana, on mnie poprosił, kurwa, tam ci mnie wydzwaniają, już mi kurwa jakieś naliczanki mi robią, że ja będę kurwa za ciebie oddał.
Chuja pali, kurwa, w cienkim flaku do chuja czy co? Chcesz pomóc, kurwie, to chuja pali, ty!
Dobra. No słuchaj, no jeszcze nie wymieniłem wszystkich tych pieniędzy. No kurczę, no myślę, że tak od razu pięć tysięcy euro mają w kantorze, nie? No muszę wziąć, jeszcze mi trochę zostało, zaraz wymienię i, i będę, no najszybciej będę, jak będę mógł.
Rozłączyło się.
Kto naciska, Sławek? Sławek naciska.
Nie, no bo jego tam naciskają. I, i jak tego, to jemu już tam naliczają jakieś odsetki.
Ta, ra, tra, la, la.
Tak, coś się rozłączyło.
Się wkurwia, że ta Zyga wyzwania do niego.
Mhm.
Pierdolony, chłopak się obawia, że mogą podjechać i naliczyć jego przy okazji. Jeszcze mi napierdolą kijów, no.
Mhm.
No coś masz kurwa rodzinę, kurwa, na... Kurwa tam jakieś problemy z nią, ty. Na chuja ci jakieś kurwa problemy z chujami, ty.
Mhm.
Masz, masz go, rozmawiaj z nimi, ty. Bo ten kurwiska, masz go. Konkretnie, która godzina?
siedemnasta trzydzieści, stacja y, Orlenowska Petrochemii Zaobi.
To masz Romana z Romanem, gadaj.
No przyjedźcie, kurwa, do tej stacji.
A ty z kim tam jesteś?
Ja? Ja z żoną jestem tylko.
No dobra.
Dobra?
Rutkowski zaczyna podejrzewać, że za szantażem tak naprawdę stoją tylko rzekomi pośrednicy. Świadczy o tym chociażby ich zdenerwowanie i nienaturalne wręcz wywieranie presji na jak najszybsze przekazanie pieniędzy. Być może groźny Zyga to tylko alibi szantażystów. A czas mija, do przekazania haraczu ma dojść już za pół godziny.
A oni gdzie stoją tym samochodem? Są już?
Nie, nie ma jeszcze. Jak z czasem jesteśmy?
Z czasem stoimy, jest siedemnaście po.
Teraz jest super, jesteśmy przygotowani czasowo.
Kurwa, a gdzie jest petarda?
No na stacji benzynowej zwariowałem.
Są, podjeżdżają.
Do nas?
Tak.
Są tutaj na widelcu.
Są tu, przyjechali.
Tak, tak. Powinni się zatrzymać.
Żeby oni tam nie stanęli.
Niepotrzebnie jadą tam daleko.
Kurwa, daleko jadą, no.
Za daleko.
Za daleko jadą, kurwa.
Z tyłu stanął na końcu koło stara.
Ja ich nie widzę.
Ja też ich nie widzę. Oni gdzieś...
Tutaj są, na rogu, tu. Oni powinni tu stanąć.
Są. O, pizza killer.
Taka jest.
Taksówka jedzie, uwaga.
Obniżcie się. Obniżcie się, przejeżdżają na sto procent to oni.
Odjechali?
Nie, nie odjechali.
Parkują tam, z prawej.
Skręcają w prawo tam, skąd przyjechali, bardzo wolno. Nie wiem, czy nie Dwóch facetów.
Ale dwóch było facetów? Dwóch pasażerów?
Jeden taki był prawie na łyso obcięty.
Bardzo powoli, tak przejechali, wyjechali w tej chwili. Widzę koniec samochodu. Wyjechali ze stacji.
Dobra, odpalaj maszynę i, i podjeżdżaj pod serwis.
Podejdź, masz problem z alternatorem.
Jedź prosto. Pomału le- jedź. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
No to przecież oni tu stoją, zwariowałeś?
O. Idź, wyjdź z samochodu. Okej, dobra.
Wspólnego.
Słyszę bardzo dobrze.
Nie przyjadę.
No też mi się tak wydaje. Będziemy musieli czekać, aż tamten przyjedzie.
No. Ja pójdę Totka sprawdzę.
No, głupi jesteś?
No co będę się...
Kurwa, jak on nie idzie nigdzie, bo kurwa...
Totka będziesz sprawdzał, chyba zgłupiał.
O, chcę iść Totka sobie sprawdzić. Kurwa, no nie, nie, no to jest...
Tak, słucham.
Ty słuchaj, Zyga z tej strony, a co ty tam kurwa z policji przyjechałeś do tych chłopaków?
Jak z policją?
No żeś się kurwa na C P N tam mówił z nim, a tam podobno policji kurwa cały, cały C P N.
Gdzie? Ja żadnego kurwa tu nie widzę.
Słuchaj, ja tam kogoś do ciebie wyślę, rozumiesz, zaraz zadzwonię, ale kurwa, jak coś komuś tam coś stanie, to ja będę się z tobą to załatwię.
Hmm. Mhm. Zyga dzwonił.
Ten Zyga dzwoni?
Że tu pełno policji jest.
Jakiej policji? Jest on głupi?
Rutkowski wraz ze swymi ludźmi czeka na szantażystów jeszcze przez kilka godzin, ale w końcu uznaje, że to nie ma sensu.
Dobra, odbijamy. Yy, odpalaj maszynę, daj im znak światłami, żeby zrobili follow me.
Detektyw postanawia się wycofać i chce zaproponować bandytom, żeby to oni wyznaczyli miejsce przekazania okupu. Wie, że nie zrezygnują z tak dużych pieniędzy.
Pierwsza, pierwsza w prawo, tak.
Telefon do Sławka teraz róbmy. Jak on powie, że chce, żebyście podjechali, to podjeżdżacie w miejsce, gdzie on wyznaczy.
No dobra.
I tak robimy to dalej.
Tak.
Ty, Sławek.
Tak.
Ty, no kurwa, no co teraz mam zrobić? No ja stałem tyle czasu, kurwa, i, i, i miał podesłać ten Zyga.
Ale, ale słuchaj, zawieź to Romkowi, nie?
No.
I ja mogę to dać, a jak nie, to proszę cię, uważaj na siebie, bo ja ich znam, co to są za ludzie. Zjebał mnie jak skurwysyn, że ja powinienem mieć michę wyklepaną za to, że gwarantowałem, że to dzisiaj, nie? Ja też się boję, myślisz, że ja się nie boję?
To my zawozimy kasę do Romana, a ty ją proszę cię, tylko żeby się na pewno dzisiaj odebrał.
Przecież pono... Dobra jest.
Dobra. I żebyś przekazał jeszcze dzisiaj temu Zygmuntowi.
No odbiorę. Nie, nie, no ja Zygmuntowi wydzwonię i powiem, żeby przysłał jakiegoś swojego żołnierza, podrzucić czy jak, no.
Mhm. A, a kto to jest ten żołnierz? Ten żołnierzem, a co to za żołnierze?
No, którzy latają dla niego, rozumiesz?
Jego chłopaka mafiozo?
To się mówi teraz żołnierze. Ja jak na przykład bym dla ciebie pracował, byś była mafiozo, to bym, ja był dla ciebie żołnierz, rozumiesz?
Aha.
To nie działa zapytam.
Aha. A ten...
<laughs> Jak będziecie u Romana, to proszę przydzwońcie do mnie, dobrze?
Dobra.
No na razie, cześć.
Mhm. To na razie, no cześć.
Cześć, cześć.
Super, bardzo dobrze, bardzo dobrze, stop, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wszystko idzie super. Lukas do Fakira, sto metrów, Lukas do Fakira, kołujesz się za skrzyżowaniem po prawej stronie, włączasz strobo, podjeżdżasz na ostro. Tylko uważaj, żeby nie doszło do jakiejś tragedii, yy, żebyście kogoś się rozjechali po drodze.
Okup ma być zapłacony pod domem jednego z pośredników. Rutkowski chce go zatrzymać w chwili przekazywania pieniędzy. Liczy na to, że zastraszy bandytę i ten doprowadzi go do reszty gangu.
Rozmowa musi być prowadzona jak najdłużej i nie może być yy, odpuszczony klient, jak weźmie kopertę z sianem.
No i czekamy na rozwój wydarzeń, ja się wyłączę.
No.
Ktoś podchodzi do samochodu.
Uwaga.
Siadaj, Roma, ci kasę i spadamy.
Wsiada do samochodu.
Co do samochodu. Dobra, idziemy.
Napiszę, żeś nie pod czasem tylko Krzysiek.
No nie, no ci mówię, że...
Na policję żeśmy nie poszli, no.
No gdzie masz tu policję?
Ale przysięgnij mi na Boga.
Gdzie? No przysięgam ci, że żeśmy nie poszli, no.
No.
Na policję. Trzymaj.
Właź kurwa do środka!
Dzień dobry.
Raus! Do środka.
A ja, a ja...
Do środka.
Siadaj!
A teraz?
Łapy na podsufitkę!
Łapę na podsufitkę. A teraz robimy jedno.
No.
Jeżeli nie zagrasz, ja cię wsadzam do puszki.
Prosił mnie, było z nami.
Ale, ale wiesz, że cię wsadzam do, do puszki? Dlatego dzwonisz, odjeżdżamy teraz stąd. Dzwonisz do Sławka i mówisz, że masz chatę i, i mówisz, że masz kasę w chacie.
Ale przecież ja nawet nie wziąłem, nawet nie chciałem wziąć.
Ale kurwa ci, ale ja nie będę z tobą prowadził dyskusji, chłopie.
Ja tylko chciałem...
Ale, ale czy ty nie rozumiesz, że ja cię zaraz zamknę? Masz na to kurwa trzy minuty. I wykonujesz ten telefon stąd. Człowieku, uczestniczysz cały czas w próbie wymuszenia kurwa hara...
Ale chciałem...
Kurwa, nie będę z tobą rozmawiał!
Właź kurwa do środka! Raus! Do środka.
A ja, a ja...
Do środka.
Siadaj!
A teraz?
Łapy na podsufitkę!
Łapę na podsufitkę. Dzwonisz do Sławka i mówisz, że masz chatę i, i mówisz, że masz kasę w chacie. I wykonujesz ten telefon stąd. Człowieku, uczestniczysz cały czas w próbie wymuszenia, kurwa, hara... Kurwa, nie będę z tobą rozmawiał! Pytam się, czy mam cię wsadzić, czy nie?
Sławek, słyszysz mnie? Ja już dałam Romanowi pieniądze. Daję ci Romana i potwierdzę ci, że mu dałam kopertę. No, poczekaj.
Halo. Bo mam te pieniądze, wiesz. Ale to gdzie, gdzie je odbierzesz? Dobra.
Rozłączyło się.
Dobra, ja zapierdalam do ciebie do chaty. Panowie, raz, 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 raz.
Sławek ma oddzwonić za dziesięć minut. Rutkowski chce, żeby Roman umówił się z nim u siebie w domu. Tam bandyta będzie mniej czujny.
Nie zrobimy krzywdy Darkowi i tylko, tylko ma z nami zagrać tak, jak należy.
Ojej.
Cześć.
Po co ty pomagasz? Prosiłam ci tyle razy, nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Albo teraz grasz z nami, albo ja cię zawijam, żegnaj się z żoną, szczoteczka do zębów i cię wiozę i cię zamykam.
Prosiłam cię.
Są świadkowie, są moi ludzie, jest kasa, idziesz siedzieć.
Potrzebne ci jakieś pomocki, kurwa mać.
Chcesz? Robimy to. Wybierasz sobie sam w tej chwili drogę.
Kurwa, wyszło ci pomoc. Skurwysyny będą znowu nas tu męczyć. Jak ostatnio trzeba było uciekać z domu.
Wchodzisz w temat? Halo? Gdzie?
Mm. Ty, Sławek, my jesteśmy na kawie u Romana. To przyjdź, to pogadamy jeszcze chwilę. No dobra. Dobra, no dobra, dzięki. No cześć. No pieszo przyjdzie.
Gdzie?
Pod Saigon to jest zaraz tutaj.
Saigon.
Sławek wybiera jednak inne miejsce.
Jeżeli puścisz farbę jakąkolwiek, jemu, i my go nie przejmiemy, to pamiętaj, to ty idziesz siedzieć. Ja ci to gwarantuję.
Do spotkania ma dojść w miejscu doskonale znanym bandycie, w centrum miasta, gdzie łatwo może zniknąć, gdyby coś poszło nie po jego myśli. Dlatego detektyw umieszcza w bagażniku samochodu Dagmary swojego człowieka, który będzie w samym centrum wydarzeń. Przy okazji ma też wywierać nieustanną presję na Romana.
Jak wy daleko jesteście ewentualnie, żeby doskoczyć?
Yy, jestem pięćdziesiąt metrów.
No i dobra, i czekamy. Tak robimy.
Słucha pan, teraz jest tak. Może pan zyskać bardzo dużo, a może pan bardzo wiele stracić, tak? Ma pan dzieci, ja mam dzieci. Wszyscy tu mają dzieci, także każdy wie, że warto dla nich być w domu, tak? Jeżeli wyjdziesz teraz, wystawisz tam tego gnoja, jesteś wolny, odwieziemy ci do domu, jesteś czyściutki.
Podjeżdżają chyba, uwaga, podjeżdżają.
Dobra, wychodź, bo podjeżdżają. Bierz kopertę, wysiadaj.
Ja też mam iść?
Tak, idź, idź. Nie wsiadaj do samochodu.
Podchodzą do auta, wiedzą, że mają do niego nie wsiąść.
Ma już kopertę?
Akcja. Łapy na kark! Łapy na kark! Patrzcie! Ziemia! Szeroko łapy! Szeroko łapy! Szeroko łapy! Tamten, który spierdala, poczekaj! Bierz go, bierz go! Trzymaj go! Trzymaj go!
Rutkowski natychmiast rusza w pościg. Ponieważ jego wozy są za daleko, wskakuje do przypadkowej taksówki stojącej w pobliżu.
Chciałeś zapierdalaj za mną. Wszystkie pojazdy do mnie, wszystkie pojazdy do mnie.
Kto to jest ten skurwiel, któremu miałeś kasę dać? Kto to jest?
Zyga.
Nazwisko jego.
To ja go nie znam.
Co ty pierdolisz, kurwa? Koledze przysługę robiłeś, a go nie znasz, co ty jebiesz?
Spierdala, w lewo jedzie. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Max. Max, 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 Max.
Kto to jest?
Nie wydzwoń.
Kto to jest?
Ja siedziałem z nim.
Jaka ulica? Podawaj.
Pierwszego maja.
Zapierdalaj za nim, zapierdalaj. Podawaj mi ulicę.
Sienkiewicza, Sienkiewicza. W kierunku Bielskiej.
Mamy zatrzymanych. Jeden ucieka Volkswagen Polo. Ulica Sienkiewicza ucieka w kierunku Bielskiej.
Bielskie.
Bielskiej.
Kryminału go znam.
Co ty pierdolisz? Chłopie, kurwa, co ma na plecach napisane? P C K, dom dziecka?
Nie, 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 tam, tam pojechał, wiesz? Tam. Prawo, prawo. Pod prąd pojechał.
Koło ratusza jest,
Koło ratusza jest. W prawo bij. W prawo bij tutaj. Jest na Starym Mieście, dokładnie. Hu, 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 hu. Nie ma. E, jesteś wolny, tak jak powiedziałem. Poczekaj, jesteś wolny, ale będziesz niestety świadkiem rozprawy, bo musisz być. No to co masz mówić, tak jak było.
Akcja nie w pełni się powiodła. Jeden z szantażystów zdołał uciec. Ale czy był to tylko mało ważny pomocnik pośredników, czy też tajemniczy, groźny Zyga? Rutkowski sądzi, że jednak to była bezczelna mistyfikacja.
Wymuszenie harasu.